Czekam, aż się wczyta. Już się wczytało, dobra. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. I ogółem tym razem ze mną jest były właściciel tego kanału NTO_BOSTER. I robimy taki powrót na kanał.
Topol, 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 Topol.
Zaprosiłem... No Topol, a zaprosiłem go głównie dlatego, żeby... No, bo to jest jedyna osoba, która chce pograć ze mną w Fortnite, to numer 1, a numer 2 to jest takie trochę nostalgiczny powrót na kanał. No i gramy w Fortnite'a, bo czemu by nie? Battle Royale.
Ty czekaj, ja muszę tylko włączyć nagrywanie też.
Aha, ty jeszcze nie włączyłeś nagrywania.
Ta.
To zrób sobie jakieś szybkie przywitanko sobie zrób.
To czekaj, czekaj. Dobra. Rozpocznij nagrywanie. Dobra. Elo, moi drodzy, Topol. Czekaj, teraz. Czekaj, muszę to teraz, czekaj, bo kurde źle to zrobiłem. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj, to mi sklik, jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Kurde, ja nawet cytować budowli nie umiałem. O, jest już grota spaghetti! Lecimy na Eminema! Gościu, lecimy Eminema! Grota jest otwarta? Czekaj. Grota jest otwarta czy zasypana? Nie, grota jest zamknięta. Grota spaghetti.
I to jakoś lecimy na to.
No tam jest gościu minigun na Eminema, trzeba tam lecieć teraz, nie? Hopie. Dobra, teraz mam fajne FPS jak lecę lotnią, ale... No, glutki mi śpiewałem na lotni. No ale gościu, jak tam wylądujemy, to będzie tyle ludzi, bo to nowa miejscówka i tak dalej. Czyli ta grota jest otwarta w końcu? Ej, nie wiem. Ta grota jest otwarta chyba.
Ja nie wiem, bo ja nie wiem, czy zawracam, bo ja nie wiem, czy dolecę.
Oj, trochę osób tu leci. No dobra. To wejdę od razu na samą górę. Dobra, nie, bo osoby mnie zaraz zabiją. Oponenty, kurde. A, dawaj, dawaj, dawaj.
Na dole jest? Gdzie jesteś?
O, kurczę. Dobra, to jest ta skrzynka na tego.
Ja nie widziałem kiedy.
Ty, Eminem! Eminem już mnie nawala.
O, to fajnie.
Nie opłaca się na to miejscu wejść.
Jest! Udało mi się!
Dobra, to ja lecę do wody.
Zabiłem Eminema! Zabiłem Eminema! Gościu! Mam jego tego! Aj!
Teraz nie lecimy na miejscówkę Eminema.
Czemu tam mało osób leci? Tym bardziej, że teraz będzie jeszcze ciężej będzie tam dolecieć. To znaczy, że będzie jeszcze mniej osób. Dawaj, tym razem trzymaj się bardzo blisko mnie. Od razu, dobra, ja wiem, gdzie jest Eminem, na samym początku już gry.
Wyleciałeś już?
I łatwo, nie! Chłopie!
Nie, nie gadaj, że ty nie wyleciałeś.
No nie wyleciałem, od razu lot...
Nie gadaj.
Odpalaj od razu lotnię i leć w tą stronę.
Do Eminema.
Tak, na Eminema. Ja postaram się nie zginąć, ale bardzo ciężko będzie z tobą. Ludzie, którzy mają już cały karnet, lecą. No, nie grałem 2 dni, nie? Praktycznie.
A czemuż tak?
Więc... No, ciężki sprawdzian z geografii. I my namówiliśmy nauczycielkę, żeby nam przełożyła ten sprawdzian, nie? Namówiliśmy ją, gościu. Dzisiaj nie mieliśmy tego sprawdzianu, więc mam szansę, żeby się lepiej douczyć. Na ten sprawdzian. I wiesz, nie dostanę pały.
Dobra, a jak... No. To kaj ty jesteś?
Ojoj! O!
Kaj ty weszłeś? A tutaj.
No do groty. Słuchaj. Ja się od razu przebrałem.
A, do środka tego...
Chyba ta. Zależy. Ej, ludzie już biją Eminema. Zostawcie mi Eminema. Gościu.
Ej, za co? Ej, za co?
Ej,
Za byle za co? No nie! Za co?
no nie umiem trafić! Dobra, trafiłem. Może...
Nie, ja zginąłem przez jakieś walone działko, co to jest?
Nie no, co to ma być? Co to za chłop? Czemu mam takie lagi? Tego. Na nagraniu słychać mnie strasznie przytłumionego. Wyskakuj, gościu! Trzeba cię jeszcze nauczyć trochę grać w Fortnite, giniesz na samym początku gry.
Zobaczymy, ile osób tu będzie.
Nie, bo lecę.
No popatrz. O kurczę, no. No i no, nie, czekaj.
Okej ty.
Dwa składy tu lecą. Dwa składy razem z nami.
No to się zabawiliśmy.
Dwa składy razem z nami i jedno solo.
Ja pierdzielę, ile osób, nie, ja stąd lecę.
Chłopie, to jest mało osób. Kiedyś tyle na tą miejscówkę osób leciało, że to jest mało. A te kroki to są boty. Wystarczy, że się przebierzesz. Mi się Dobra, chyba. Dobra, ogarnąłem się. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu!
O nie, już bot
Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Przebieraj się! Już, przebieraj się. Przebieraj się. Kliknij to. Przebieraj się. I nie atakuj żadnego bota. Zrozumiano? Nie atakuj żadnego bota, bo nas rozpoznają.
Nie.
No. Ej, to moja skrzynka, gościu.
O.
Dobra, uważaj, uważaj. Zachowuj się jak bot. Uważaj! Słyszałem gościa. O, no tak jak myślałem. Leży. Skanuję go. Broni mnie, bo mam mało, bo mam loa. O kurde, już miał RPG. Czekaj. Nad nami jest. Zostaw mojego teammate'a! Słuchaj. Mamy troszeczkę przesrane. O kurde, Snoop Dogg! Już tu jest, już tu jest. Trzeba go zaatakować, czekaj. Bigo. Co jest?
No to super.
No ale dam radę, gościu. Co ty gadasz?
Damy! Damy radę!
No dam radę, co ty gadasz? O fuck. Spadło mi się, ale żyję. Skibidi, skibidi, how to a hack.
O, już lepę
Dostałeś taką lepę? Już dostałeś taką lepę?
Nie, dobra, jakbyśmy tego nie nagrywali, to przysięgam, że jak ja bym zobaczył, to byś mnie zobaczył.
Nie.
Nawet nie wylądowałem, a już zginąłem.
No bo cię zestrzelili w powietrzu.
Dobra, mam tego.
Nie wiem, kurna, no.
Mam pompę.
Dobra.
Dasz sobie radę.
Ta.
Ej, dalej jesteś powalony i ci nie skanują, to jest podejrzane. Takie trochę susi.
Ta, ale zaraz zobaczysz, że mnie zeskanują.
Oby ci nie zaskanowali już.
O, jeden koło mnie przebiega, ale nic.
To dobrze. To bardzo, bardzo dobrze.
No 20 HP mi zostało.
Spróbuję cię odzyskać albo, dobra, wiesz co? Odrodzę cię kartą. Kartą cię odrodzę. Dobra, Snoop Dogg, zabity. Jeszcze tylko ten gościu. Oj, oj, on jest za mną, prawda? Nie no, skąd? Ile tych ludzi tu, jakby... <coughs> Nie chcę nic mówić, ale lepiej polecić na jakąś miejscówkę bez albo na KitKata. Bo jakiś...
Wiesz co, ja... no.
Nie wiem, poleciał na KitKata.
Nie dolecę, dolecę, nie dolecę, dolecę, nie dolecę, dolecę. Nie dolecę.
Dolecisz, na stówę dolecisz. Biorę jakąkolwiek broń i od razu rozwalam wszystkich ludzi, którzy są wysoko.
No i nie
Dobra, widzę, widzę, widzę. Widzę kolegę. O dobra, poszedł sobie. Trzeba helikopter zaklepać, czyli od razu jak pokonamy bossa, bo to jest miejscówka z bossem, biegniemy po tego. Lecimy po tego. Tu jest jedna osoba, ogółem, albo dwie. Zależy. Motorówkę gościu wziął. Więc chyba się przestraszył. Ale też wątpię. Nie gin na sam początek, błagam, błagam.
dolecę.
What, gościu!
Nic nie widzę, nie? No i oczywiście, że umarłem, bo mnie przejechał motorówką!
Dobra, nie wiem, co już robić. Umarłeś, więc ja nie wiem, co robić.
Nie strzelaj, na daleko z pompy się nie strzela, przeładuj.
Przeładowana jest.
Nie jest przeładowana, masz jeden nabój.
A no, ty, na czym się ładowało? A, dobra.
Idź po moją kartę.
Ty, tylko sobie zgarnę te, wiesz?
Amunicję, która ci nic nie da, błagam. Jakbym miał już na twoim miejscu co robi, to mi oddać sterowanie, ale no, wiadomo, nie mogę przez online. No, tam jest moja karta, no, chłopie!
Karta, no, czekaj.
No, nikogo tu nie ma na razie. Wbijaj!
No.
Na razie nikogo nie ma. Weź mi pompę i tego, no. I teraz płyń mnie odrodzić. To jest na sąsiedniej wyspie. Bardzo blisko. Skręć, skręć! Tam, widzisz?
No.
Ten znacznik.
A, widzę, widzę, widzę.
No, szybciej, szybciej, szybciej. Sprintuj tam. Nie, nie daj się złapać, nie daj się złapać. Przytrzymaj E. Proszę.
No.
Żeby cię nie podjechali, proszę.
Błagam, błagam. Tak.
Wyrzuć mi jedną pompę, wyrzuć mi jedną pompę i trochę amunicji daj. Rozwalamy ich, rozwalamy ich, rozwalamy ich.
Tap, tap, tap. Masz pompę, wywaliłem.
Jedzie już gościu z na motorówce do nas. Gościu! Ale zadyma, ale zadyma!
No, ale on jest takim gejem.
Jaki kur... gej! A teraz coś innego, na przykład meme boxy.
O, to jest to! To jest to dobre, już wiem, kogo wybrać, już wiem, kogo wybrać, ja wiem, co wybieram.
No to jest to, gościu.
Meme boxy, to jest po prostu najlepszy mod, który chyba grał.
Najlepiej to nazywać tymi polskimi boksami.
O kurde, co ja zrobiłem? Kurde, ajajaj. No nie, no to nie ma szans, ty jesteś chłopie zbyt wykokszony, ale dobre to jest, dobre.
Tam gdzie jestem i zobacz, co się stanie. Kurde.
O kurde, ej, co ja robię, co ja robię?
Kurde, koleżanko! Kurde, ja się staram zedytować, a ty mi to niszczysz.
Kurde, ajajaj.
Shiton?
Trochę mi...
Lewandowski.
Przedstaw się. Przedstaw się.
Lewandowski. And
Nie, no ja nie mam szans!
Kurde, koleżanko! Chcesz heada? Chcesz heada? Chcesz heada?
Nie, zostaw mnie.
Chcesz heada? Chcesz heada? Chcesz heada? Chcesz heada? Chcesz heada? No dawaj. Chcesz headshota?
Czekaj, bo Patryk chce, czekaj, bo Patryk chce do mojej drużyny, nie, nie będę przyjmował, wiesz?
Chcesz headshota na Rika? Chcesz headshotka? Chcesz headshota? Chłopie, ty się ulecz!
No, nie mam.
Ty się lepiej ulecz, ty się lepiej ulecz, bo biegnie do ciebie burger!
Dobra, nie ma. <laughs> Nie płacz.
Masz, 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 chłopie, masz! Ty wiesz chyba, jak się leczyć, nie?
Tak, już to wiem.
Ty się ulecz. Ej, ty masz kopierkowego pieska? Czy mi się wydaje?
To kto?
No ty.
Aha, my walczymy.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Kolego.
O, ja już mam pomysł. Ja pierdzielę.
Przedstaw się.
Nie!
Tak.
Słyszałem to, przedstaw się.
Witam, cześć.
Witam, Czek! Takich for, że wygrasz to. O ile będę miał to... Nie, no.
Nie no, aż takich forów mi nie dawaj, bo później poczuję się z tym źle.
Dobra. Dobra. To będzie dobre. I tak. To się zabuduje.
Dzisiaj zamienię siebie w żugajkę.
Co?
<laughs>
Co? Nie! Teraz... Ale laga mam! Już to kliknąłem? Mm.
Strzelaj to. Czekaj. Walimy full boxa. Czekaj. To zrobić legendarne full box 250.
Legendarny full box 350. O ty kurde!
Hejka. Polski! Pum!
O kurde, co za syczyn to? Aha, bo ja Buddę wybrałem.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Aj, Polska górą!
Chłopie, weź się ulecz. Ulecz się. Ja ci się daję uleczyć, gościu. Jak uleczyłeś się? Czekaj.
Ta.
Uleczyłeś?
Ta.
Okej. Box! Tak się uleczyłeś, że zdjęcie na hita w głowę, serio. Poćwiczymy, to możemy zagrać jeszcze jednego tego, Battle Royale'a.
Dobra, musimy się pierw rozgrzać, chopie.
No panie. Jak ja mam macy, Opie, jak ja mam macy, to po co ja robię, jak mam macy, nie?
Wypadł człowiek, ledwie na nogach trzymasz.
Nie, ja nie mogę wyjść, ja w klatka! Ja w klatka jestem, ja z psem co ja jestem?
Ulecz się, lepiej się ulecz. 5, 4. Ulecz się, bo za chwilę będzie. 5, 4, 3, 2, 1. Ty kuna.
Wypadł człowiek.
No chopie! Ja nie wiem tak dobrze grać w to. Ta, będziemy kiedyś nagrywali z Robloxa na przykład lub z Minecrafta.
No, na pewno ten, tylko wymyślmy jakąś nazwę drużyny, bo ten. Bo jak będziemy grać w Minecrafta na SMP, to będzie NTO versus twoja drużyna, tylko weź sobie ją jakoś nazwij. MKT może?
Coś ty głupi. Oj, to jest zły pomysł, co ja miałem zrobić teraz. O kurde, ja nic nie widzę przez tego burgera, suń się.
Chłopie, to cię leczy!
Właśnie.
Po co to użyłeś?
Bo jesteś stolcem.
Mam Sigma mode, gościu, pa.
Bye bye!
Gościu, mam Sigma mode, pa.
Leży jeden skibidi.
Weź.
Ale dobra, czemu robić coś takiego, że mogę robić swojego duo? Spośród zabitych osób. No to spoko. No to teraz Battle Royale by się przydał, co?
No, ostatnia runda i teraz muszę porządnie zagrać.
Dobra. To ja będę grał tylko tym pieskiem.
Ja po co tą monetkę się w ogóle... Po co się tą monetkę w ogóle zbiera?
Ten. Levele, levele. Dobra.
Wypadł człowiek, tak? Ledwie na nogach trzymasz.
To nie miało tak być wykorzystane. No!
Ależ on żre koperek, no.
Ale o,
To będzie zdrowy, proszę.
to piesek.
Kopypowy pies! Kurde, czekaj. Czekaj, zrobię trickshota, czekaj.
Ależ on żre koperek, no. To będzie zdrowy piesek, proszę.
On mówi o Odysie, nie? On mówi o Odysie.
No, to koperek. Skąd ty idziesz?
Siema. Mnie tu nie ma, jak coś, wiesz. Przewidziało ci się. <laughs> Każdy dzień tygodnia. Czyli bez przerwy przez cały tydzień grać w Fortnite'a.
Nie, chyba ci cedrą, że na środek idziemy.
No! Chłopie, ale widzisz tu jakąś lotnię? Dwie lotnie widzę!
No.
Dwie osoby! No je wyjaśnimy i ten. I nasza miejscówka cała. O ile to nie będą jakieś spoceńce. Dobra, ja się przebieram. Żyjesz jeszcze? Oczywiście, że nie żyjesz. Bo czemu miałbyś żyć? No, doleciał typ. I się strzelamy.
No niestety otworzyłem taką pewną skrzynkę, która wybuchła.
Jak wybuchła? Skrzynka wybuchła?
Nie wiem, coś tam otworzyłem, nie wiem co.
Ej, pierwszy raz słyszę. Gościu cię pewnie wysadził.
Ta, no nie wiem.
No na pewno gościu cię wysadził, no chłopie.
Ja sobie idę pochodzić na pieska.
Nie, nie, nie chodź na pieska, nie chodź na pieska.
Właśnie teraz chodzę.
Ale za chwilę nie będziesz chodził już na pieska. Stój! Stój tam! Stój! Stój w miejscu! Nie no, serio! Na kolanach, chłopie! Na rękach mi się wyłożyłeś! <coughs> Nie mogłeś jeszcze wytrzymać?
No nie, chyba.
Hejka. Ej, dobra, bo mam lagi. I to takie full. Ej, no co jest? Czemu ja mam takie lagi? Dobra, weźcie, wiecie co? Ja mam to gdzieś. Macie naszego rage'a nagranego. My się widzimy w następnym odcinku, o ile będzie następny odcinek i nie wiadomo kiedy. To jest taki powrót na kanał, że...
<clears throat> Dobra, ja idę do lobby, ja idę do lobby, ja idę do lobby.
No ja zapomniałem, że Ej. Słuchaj, ja zapomniałem, że Luna jest u mnie w pokoju. Leży sobie i śpi. My kończymy, widzowie. Spadamy i nara.